Może by tak właśnie walczyć o swoją duszę. Może by tak właśnie kombinować, żeby się do tego nieba dostać. Może by tak właśnie układać wszystko wszelkimi możliwymi sposobami, żeby pokazać Panu Bogu: dobra, zawaliłem, ale umiem. Bo przecież przyjrzyjmy się, Pan nie pochwalił rządcy za to, że go znowu okradł. Zwolnił go wcześniej za to, że nie umiał zarządzać. Swoim postępowaniem pokazał, że jednak umie, że sobie świetnie z tym radzi. Myślę sobie, że są takie sytuacje, w których faktycznie walkower to jest najgorsze z możliwych wyjść. W życiu duchowym zawsze. Świętej pamięci Norbert Blacha, organista, kompozytor, wykładowca akademicki, twórca zespołu Cantate Deo, potem festiwalu Cantate Deo, a prywatnie mój przyjaciel, kiedy dowiedział się, że zachorował na nowotwór, zadzwonił do mnie i mówi: weź no mi napisz hymn pochwalny ku czci Chrystusa Króla. No, ja bym się wszystkiego spodziewała, ale tego nie, bo w takich sytuacjach spodziewamy się rozpaczy, spodziewamy się buntu, ale nie spodziewamy się hymnów pochwalnych. A Norbert taki właśnie był. Norbert walczył. Norbert tym swoim postępowaniem mówił: nie, ja sobie nie pozwolę odebrać wiary, ja sobie nie pozwolę odebrać przekonania o tym, że Pan Bóg jest miłością. Nie pozwolę sobie, będę walczył. I to do końca moich dni będzie dla mnie przykład do naśladowania. Zresztą miał takie piękne powiedzenie, które wcielił w życie zwłaszcza pod koniec. Kto ma zwieszone uszy, będzie za nie szarpany. Nie wolno zwieszać uszu. Trzeba się zebrać. I ja napisałam ten tekst. I on go śpiewał i grał go w Kościele Wszystkich Świętych tak, że witraże drżały. Nad sercem, które płacze, nad ziemią, która drży, nad życiem, co zwycięży, królem jesteś Ty.